Wśród aut największa to z gwiazd. Tor to jego dom, braćmi auta są. Dalej, Zuchu, jeszcze raz! Rajdek to as wśród aut. Rajdek to auto na schwał. Z ochotą gna na start, jest szybszy niż wiatr. Uważaj, Zuchu, ktoś ci depcze po kołach. Jazda! Rajdek to as wśród aut. Rajdek to auto na schwał. Rajdek to as wśród aut.
Rajdek, mała wyścigówka. Śpiesz się powoli.
Auta niecierpliwie wyczekiwały Krzycha. Zwykle się nie spóźniał. Aż w końcu się zjawił. Ale nie miał wesołej miny.
<laughs> Przepraszam za spóźnienie, bardzo przepraszam. Nawet nie zdążyłem zjeść. Ojej, w lodówce nic nie było. To bardzo niedobrze. Jak mam pracować z pustym brzuchem? Wy też nie pojedziecie z pustym bakiem. Gdybym chociaż miał jajka i mleko i ser, to wtedy mógłbym, mógłbym sobie usmażyć pyszny omlet.
Krzychu, mogę pojechać do sklepu pana Jarzynki i kupić.
Nie, nie, nie ma takiej potrzeby. Ty mówisz poważnie? Naprawdę byś tam pojechał? Kup sześć jaj i butelkę mleka.
Już się robi, Krzychu. Zaraz wracam.
Jak mówi przysłowie, głodny to zły. Kogo zatankować?
Ach, pośpiesz się, kreciku!
Nie poganiaj mnie, proszę. Chyba nie chcesz, żebym ci źle naprawił deskę, prawda? Domyślasz się, co by się wtedy mogło stać?
O, bardzo bym chciał być taki jak Rajdek. Pędzić jak wiatr po torze wyścigowym, ścigać się z innymi samochodami.
Witaj, młody przyjacielu. Powiedz, co mogę dla ciebie zrobić?
No więc tak, panie Jarzynko, poproszę sześć jaj i butelkę mleka na śniadanie dla Krzycha.
<laughs> Bardzo proszę, ale musisz uważać. Jajka bardzo łatwo można zbić, a mleko bardzo łatwo można rozlać, więc jedź ostrożnie.
E, no dobrze, będę się starał. Dziękuję. O, o, o nie!
Żuczku, jak babcię kocham, ale z ciebie gapa. Właśnie mówiłem Rajdkowi, żeby uważał. Ty też powinieneś.
Przepraszam, ja nie chciałem.
Ech, muszę ci dać kolejnych sześć jaj i jeszcze jedną butelkę mleka.
Mm, bardzo panu dziękuję.
Gdzie się podziewasz, Rajdku? Jak zaraz tu nie wrócisz, to zrobię się malutki jak Tomcio Paluch. Umieram z głodu!
Krzychu! Zmienisz mi w końcu olej, czy nie?
Przepraszam, Maxi, uzbrój się w cierpliwość.
No, Maxi musi czekać? O, nie będzie czekać na moim torze.
Widzisz? Już prawie gotowa.
Błysk! <laughs> Robi ślizg!
E, to, to, to powiedziałem prawie gotowe. Ojej.
Witaj, Rajdku. Chcesz się pościgać?
Przepraszam, Błysk, ale muszę jechać bardzo ostrożnie.
To znaczy jak żółw. Tak jeżdżąc nigdy nie zostaniesz autem wyścigowym. <laughs>
Krzychu powiedział, że jest okropnie głodny, więc im szybciej mu przywiozę jajka i mleko, tym lepiej. O, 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 o. A niech to! Znowu muszę pojechać do sklepu pana Jarzynki po jajka i mleko. Krzychu nie będzie zadowolony.
E, pomyślałem, że przyda ci się to.
A co to jest?
E, do hamowania. Pomaga się zatrzymać.
O, jeden mały omlecik, nic więcej nie chcę. Jeden mały, mały omlecik. Jeden omlecik. Mały omlecik.
A, tu jesteś. Powiedz mi, dlaczego każesz autom czekać, Krzychu? Co to ma znaczyć? Nasze motto to wyścig. Silniki w gorączce, auta spocone i szczęśliwe.
Ale Marto, Krzychowi skończyło się paliwo.
Czeka, aż Rajdek przywiezie mu śniadanie.
Ojej. Fakt, nie da się pracować z pustym brzuchem. To bardzo ważne, dobrze się rano najeść.
O, a, pośpiesz się, Rajdku.
Tak jest! Przez prawie calutki wyścig trzymał się na uboczu! Wyn, żeby w końcu wyjść na prowadzenie! Wyn, to słynna taktyka farmerska, nigdy nie zawodzi! Wyn, naprzód, naprzód!
Oj, oho, ajajaj.
Wyn, jazda szybciej!
Żuczku, na wszystko jest odpowiedni czas i miejsce. Nie można ciągle się tylko bawić.
O, bardzo przepraszam!
<laughs> Chyba będę ci musiał znaleźć jakieś zajęcie, żebyś przestał myśleć o psotach. Oho! Znowu ty, Rajdku?
Nigdy pan nie zgadnie, co się stało.
O, nic nie mów. Została mi już ostatnia butelka mleka i ostatnich sześć jaj.
Ja też zgłodniałem, panie Jarzynko. Ma pan trochę paliwa dla mnie?
Przepraszam, Rajdku. Żuczek dostarczył całe paliwo do srebrnego toru wczoraj.
O,
Wiesz, chyba mam pomysł, Rajdku. Żuczek może pojechać z tobą. Pokażę ci, jak się dowozi zamówienie i wspomoże w razie, gdybyś nagle stanął.
Tak, hurra! Ale fajnie! To znaczy, że będziemy się mogli wreszcie pościgać.
Nic podobnego. Powoli. Pamiętajcie, wolniej jedziesz, szybciej dojedziesz.
Bardzo panu dziękuję.
O, mój biedny brzuszek.
Voila!
O?
Nadjeżdża Rajdek!
O, jakie to szczęście! W końcu Krzychu zmieni mi olej, nareszcie.
O nie, zdaje się, że Rajdek ma ten sam kłopot, co ja.
Wow, już prawie jesteśmy w domu!
O nie! Właśnie skończyło mi się paliwo.
Ojej, ojej! Zaraz ci pomogę! Zaczekaj tu! Nie ruszaj się!
O, mamma mia! Coś kiepsko z Rajdkiem.
To nie jest silnik Rajdka. Patrzcie, Żuczek!
Pomocy! Rajdkowi skończyło się paliwo!
Ojej, biedny Rajdek. To wszystko przeze mnie. Nie zatankowałem go z samego rana.
Czy ja dobrze słyszę? Ktoś ma kłopoty?
Nie przesłyszałeś się, Luziku. Biedny Rajdek utknął na torze. Skończyło mu się paliwo.
Już po kłopocie. Nie ma strachu, mój panie brachu.
Brak mi słów, to było przepyszne, palce lizać. Ten omlet ocalił mi życie, naprawdę. Popatrzcie, popatrzcie. A, przepraszam.
<laughs> Też znam to uczucie, Krzychu. <laughs> Przepraszam. <laughs>
<laughs> No dobrze, czas, żebym ci zmienił olej, Maxi.
A, Krzychu, zastanawiam się, czy, czy byś nie mógł zrobić najpierw czegoś innego.
E? To znaczy, Rajdku?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, start!
Powodzenia, Żuczku!
Żuczek ruszył z kopyta jak zawodowiec, jest fantastyczny! Żuczek zna się na wyścigach jak mało kto, a jak pięknie bierze zakręty, prawdziwy żuch. Mógłby z wiatrem stanąć w zawody. Jesteś nadzwyczajny, Żuczku. Wielkie brawa! Spisałeś się na medal!
Dobra robota, Żuczku. To za wszczęcie alarmu i za najwolniejszą, ale za to najostrożniejszą jazdę po srebrnym torze.
A to dla ciebie, Rajdku, za wolę walki.
O! <laughs> Dziękuję, Krzychu.
Za sprawą rozlanego mleka i rozbitych jaj, Rajdek zrozumiał, że czasami, żeby wygrać wyścig, należy jechać wolniej i ostrożniej.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Wystąpili Agnieszka Kunikowska, Sławomir Pacek, Izabela Dąbrowska, Julia Kołakowska-Bytner, Andrzej Mastalerz, Miłogost Reczek, Marcin Mroziński, Andrzej Szopa, Marek Frąckowiak, Grzegorz Kwiecień, Waldemar Barwiński, Igor Chmielnik, Przemysław Bluszcz, Sebastian Cybulski, Paweł Ciołkosz, Jakub Kamieński i inni. Piosenkę tytułową śpiewał Artur Bom.